Proszę Państwa, ale nie tylko, że skazany. Ja jestem w tej chwili tu z Państwem w trakcie odbywania kary pozbawienia wolności w systemie dozoru elektronicznego. Czy ktoś z Państwa widział kiedyś to urządzenie, które daje o tym skazanym informację, gdzie on jest i co robi?
Tak, tak, tak.
Proszę Państwa, to ja mam na sobie, na swojej nodze, czekamy na statywie, jak ktoś chce, to urządzenie.
Na stół niech wejdzie.
Tak? Na stół nie wypada.
Nie widzimy nic. Nie, nie widać, nie widać.
Ja za gruby jestem, nie wejdę na stół.
Na krzesło.
Nogę, samą nogę, no.
Na krzesło, samą nogę.
Sto nogę.
Proszę Państwa.
O, na stonogę.
Setną nogę.
Proszę Państwa, to jest gwóźdź.
Ej, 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 ej.
To jest gwóźdź do, do trumny Seremeta. To jest urządzenie dozorujące. Oczywiście, oczywiście osiemdziesiąt pięć procent dziennikarzy, a szczególnie jeśli są tu T V N-u i Gazety Wybiórczej, pomyślało, Stonoga zwariował, nie? Nic, poda, nic podobnego, proszę Państwa. Wracam z mojej ukochanej instytucji, bardzo lubię tę salę. Wracam z tej instytucji, bo dzisiaj z urzędu z samego rana wezwał mnie zaraz po tym zatrzymaniu Sąd Okręgowy w Warszawie, Wydział Penitencjarny, ósmy Wydział Penitencjarny. No i wchodzę na posiedzenie z urzędu. Siedzi starszy pan sędzia. Mówi: panie Stonoga, wie pan co, ja, ja się z panem zgadzam. Ja się z panem zgadzam. To, co się z panem wyrabia, jest skrajnym draństwem i nadużywaniem władzy, w tym również władzy y, sądowniczej. Ponieważ jest, skończyło się wszystko po piętnastej, ja do was przyszedłem prosto z sądu, nie mam z pieczątkami, ale sygnaturę będziecie mogli sprawdzić. I sąd postanowił uchylić prawomocne postanowienie o wykonywaniu kary, natychmiast zdjąć urządzenie monitorujące. Co sąd stwierdził? Sąd stwierdził, że wykonywanie kary pozbawienia wolności wobec Zbigniewa Stonogi jest nielegalne i z urzędu podjął dalsze decyzje prawnokarne w tej sprawie.